Testament sporządza 8% Polaków w wieku 45 lat i więcej. Najczęściej robią to osoby najstarsze, czyli będące w wieku 70 lat i więcej, oraz osoby z mniejszych miasteczek, czyli takich do 50 tysięcy mieszkańców. Jest to dość niski odsetek i wynika to z tego, że osoby, które nie sporządzają testamentu, po prostu nie zastanawiają się nad tym w tym momencie swojego życia i uważają, że jest to za wcześnie. Szczególnie dotyczy to osób w wieku poniżej 50 lat, albo po prostu oceniają swój majątek za nie tak cenny, by był wart przepisania osobom najbliższym.
O testamencie powinien pomyśleć każdy. Wiem, że w Polsce jest szereg uwarunkowań społecznych, kulturowych i też prawnych, dla których odsetek osób sporządzających testament jest bardzo niewielki. Myślę, że każdy powinien sporządzić testament, a na pewno te osoby, które posiadają majątek, w szczególności myślę, że nieruchomości, tak? Bo najbardziej problematyczna w praktyce sytuacja występuje wówczas, gdy kilka osób staje się współwłaścicielami, spadkobiercami jednej nieruchomości. Muszę się tutaj też odnieść do praktyki w sytuacji, w której wiele osób dziedziczy jedno aktywo, jedną rzecz. No to powoduje rzeczywiście wieloletnie spory pomiędzy, sprawy sądowe, także tych komplikacji z tym związanych w tej sytuacji jest najwięcej.
Testament najczęściej sporządzany jest w sposób notarialny. 69% Polaków, którzy zdecydowali się na sporządzenie testamentu, wybrali właśnie tą formalną drogę sporządzenia tego dokumentu, a jedynie 31% sporządziło go własnoręcznie. I tutaj, jeśli chodzi o sporządzenie u notariusza, na to częściej decydują się kobiety oraz osoby z wykształceniem średnim, a własnoręcznie częściej robią to mężczyźni i osoby z wykształceniem wyższym.
Jeśli chodzi o podważanie testamentów, to jest <laughs> temat rzeka. Na pewno jest tak, że wielu tych, którzy w pewnym sensie czują się pokrzywdzeni, pominięci w testamencie, próbuje testamenty podważać. Natomiast praktyka sądów czy praktyka orzecznicza jest taka, że jeśli rzeczywiście testament był sporządzony przez notariusza, przez osobę, która była świadoma, poczytalna, nie miała nieuleczalnej choroby, są sytuacje jakieś ekstremalne i rzadkie, to wówczas rzadko dochodzi do podważenia takiego testamentu.